Dobra, widać mnie? Ty jak dziś wyglądam? Dobra, patrzę na kamerkę dużą. Uuu, zjeb. Wczoraj podchodzę do lustra i mówię do siebie tak. Ty zjeb, jesteś pierdoloną kupą gówna. Nie, Luki mówi tak. Już dwa razy. Musisz przyjechać do Warszawy. No, musisz, grzejnik, grzejnik, k***a, jest do naprawienia. Co odpowietrzyć trzeba? No tak, no trzeba odpowietrzyć grzejnik, żeby działał. I ja mówię Lukiemu, że mógłby to zrobić sam, zwłaszcza jak mu się nudzi nieraz, bo on na przykład wiesz, wczoraj mówi, że nudzi mu się i poszedł na trzemek dwie godziny. Ja mówię, w tym czasie mogłeś sobie grzejnik odpowietrzyć. No i co? No i on stwierdził, że jak Holak mu kiedyś odpowietrzał, to zalał mu cały pokój, więc on tego też nie będzie robił. Z informacji, których mówiłem na początku streama, kupiłem Sigmę. Kupiłem Sigma, Sigmę, jestem posiadaczem Sigmy. Także dołączyłem do Sigmowiczów Sigmy, bo mam Sigmę. Także jest Sigma, nie wiem jak ona wygląda, nie otwierałem jej, fakt faktem. Ale tak normalnie mówiąc, to Sigma to jest obiektyw i kupiłem po prostu, żeby mieć obiektyw do aparatu, yy, który będzie stał tutaj. Kupiłem aparat, jutro przyjdzie. Także od przyszłego tygodnia yy, będą streamy na tym, na z normalną kamerą. Domino, jeszcze nie byliśmy tak blisko schwytania pedofila. Są spore szanse, że będzie chciał się spotkać w sobotę w K R K. Jak w sobotę? W tą sobotę? K***a? To dwa dni? O czym ty mówisz, Szklana? To jest za szybko, za szybki termin. Jego trzeba przeciągać, ale jego da się na pewno przeciągnąć, bo on się zgodzi. To nie ma szans, żeby ten tak szybko się spotkać. No, Szklana, jak wiecie lub nie wiecie, yy, Szklana łapie pedofila dla mokry suchar na I R L. Jest taka umowa, ja się zgodziłem po prostu, że Szklana łapie pedofila na sześć obcy albo czymś innym, na jakimś gadu-gadu i ja mam się z tym pedofilem spotkać I R L jak coś. Okay. Co jeszcze zagłoszę? Tak, kupiłem aparat, nie byłem jeszcze biegać, tak, bo kupiłem buty, jak wiecie, do biegania już w zeszłym tygodniu. Nie byłem jeszcze biegać, ale to wszystko przez kurwa rozjebany plan dnia. Co, ciągle coś się pierdoli. Obecnie plan jest taki, że pójdę biegać no w niedzielę, no bo dziś już nie pójdę, piątek, yy, jutro nie pójdę, bo mam streama, a potem mam sesję. To nie, nie ma czasu na bieganie. W sobotę chyba dzień jest zajebany, chyba że w sobotę nie będę miał dnia zajebany, to w sobotę, no i dopiero w niedzielę. Na wybory będzie zapierdalać. No nie, to wiesz, z taką przerwą bieg byłby słaby. Poza tym ja, o Jezus, człowieku, ja tak daleko mam do tego, od mojego miejsca zamieszkania do tego, gdzie oddaję głos, no ale podjadę, bo wezmę przy okazji mamę. Ja oddaję głos swój w szkole podstawowej numer dziewięćdziesiąt siedem w Krakowie imienia, jak on miał? Joachima Lelewela chyba. Także tak. Także możecie się... W niedzielę meetup. Szkoła podstawowa numer dziewięćdziesiąt siedem. Tutaj. Tutaj meetup w niedzielę.
Tu meetup w niedzielę. Szkoła podstawowa numer dziewięćdziesiąt siedem w Krakowie imienia Joachima Lelewela. Meetup w niedzielę, będę o dwa osiem ocena. Nie no kurwa, fajna szkoła, ja tam chodziłem do podstawówki. Nie no, fajna szkoła. Tutaj meetup, meetup. Będę tutaj o godzinie, nie wiem, dwunastej. Także tutaj, tutaj oddaję głos. W niedzielę, w niedzielę meetup. Meetup pod podstawówką. No, dwa osiem ocena. Dobra, ale kto pisze k***a, Kto pisze oceny szkole podstawowej? No nikt. Przecież dziecko ci nie napisze, a rodzic też po co napisać, no. Jak, jak jest dobra szkoła, to przecież rodzic nie pisze opinii, tylko jak jest zła.
Siema kurwo jebana.
Miejsce obskurne, serdecznie nie polecam. Jedyne co stamtąd wyniosłam to depresję i żab- zaburzenia odżywiania. Stanowczo odradzam posyłanie dzieci do tego miejsca. Straszna patologia i homofobia, prześladowanie innych dzieci. To w tym miejscu codzienność. Psycholożki porąbane, tylko jedna jest normalna, a nauczyciele nawiedzeni. Jedna gwiazdka za super panią, sama wie która. No słuchaj, ja tam chodziłem do szkoły, było spoko, no nie? Zmieńcie krzesła w salach, bo skoliozy idzie dostać, a plecy bolą, że poza skalę wywaliło. No i pa, jakiś hejter, kurwa, no. Mówię ci, hejterzy piszą tylko. O, Nina, ni, o, ni, uczennica napisała opinię. Bar, bardzo lubię moją szkołę, tylko nie ma klimatyzacji. A w kawiarence wszystko jest w plastikach. Na przykład ciastka owsiane w plastikowych workach. Ciasto je się plastikowymi łyżkami i tak dalej. Kurwa, nie wiedziałem, że ludzie w po- podstawówce już są ekoświrami. No, to jest przesada, jak tyle plastiku. Trauma. Ty, Zedmora taki gigasiat. Trauma. Nauczanie nie działa, uczniowie są zostawieni na drugie miejsce, bo trzeba w środku zimy kupić elektroniczną tablicę na salę W F ową zamiast ogrzewania. Nie no, kurwa, on gada. Jak ja tam chodziłem, no ale to już było dawno, zawsze było tak ciepło tam w szkole, tak na grzejnika się nie dało dotknąć, bo, bo był za gorący. Poziom nauczania bardzo niski, szczególnie z matematyki, pani pedagog niepomocna, większość nauczycieli niemiła. Dobra, chuj, tam coś tam gadają. Imię, nazwisko, nie polecam. No i jak ja mam brać taką opinię pod uwagę, no? Ziemia Darkwella? No jestem, jestem. Inne ceny ogrzewania były i szkoły oszczędzają. A, racja, no tak, teraz szkoły bardziej oszczędzają, że na przykład jest tak, że do niższej temperatury lecą, no nie? Że kiedyś na przykład leciały do tam y, wysokiej temperatury, a teraz tak do dziewiętnastki czy coś. No w sumie. Patrz opinię Ola Koksu. Kurwa, już zamknąłem tę opinię. Gdzie Ola Koksu? Znam kobietę z tej placówki, jest niezrówno, <laughs> niezrównoważona. Dziękuję. <laughs> No spoko. Słuchaj, mi- dla mnie było spoko, no nie? Dla mnie było k***a cool. Obejrzyj film Davida. A jest film Davida już wyszedł? Bo wiem, że jest polityczny film Davida. No to możemy obejrzeć film Davida na rozgrzewkę. Przed tym, przed... Yy... O, jest premiera. Na No tym razem David w ostatnim vlogu udawał wyborcę PiSu, a tym razem udaje wyborcę Donalda Tuska.
Witam,
Już wiem, że słabo udaje, bo już oglądałem początek tego filmu, ale zaraz zobaczę całe.
Razem będę wyborcą Tuska, będę udawał wyborcę Donalda Tuska i jego ekipy i wśród y, starszych ludzi mam nadzieję, że wyjdę po tym odcinku bez szwanku. Bez zbędnego przedłużania idziemy. Na kogo państwo zagłosują w najbliższych wyborach?
Na PiS.
Na PiS?
Tak.
A panowie?
Tak samo.
Tak samo na PiS.
A panowie, czekaj, tu jest pan, pan, pani, okej. Czyli pan nie pyta.
Ja, ja też.
Też na PiS. A opinia o Donaldzie Tusku?
To nie będziemy się wypowiadać.
Właśnie, nawet nie ma, nie ma słów.
Szkoda się wypowiadać, tu brakuje słów. Tu brakuje słów.
Brak słów.
O, niech do Niemiec jedzie lepiej. Tam Merkel, gdzie się tam
<laughs> Klasik.
Nie, nie, już nie.
Ja akurat na Tuska zagłosuję. Eee,
No to ma, swoje, ma pan swoje.
To mi jedyne co przeszkadza, że David to mówi tak kurwa, tak wiesz, nie na pewniaka, że nie wiesz, że no ja akurat będę na Tuska głosował, bo on jest najlepszy dla młodego człowieka tak jak ja. Że tak kurwa, jak taka, jak taka cipa to mówi, to mi przeszkadza w tym vlogu, że brakuje mi takiej, wiesz, takiej, żeby zaatakował ich, żeby oni też się wkurwili, no nie? Żeby tak wjechał.
O, to jest dobre podejście, tak.
I niech sobie pan dzwoni, yy, głosuje na kogo chce.
Boi się wpytać? Nie no człowieku, no. Z tymi to David by wygrał sparring. Jakby tak podszedł do jakiegoś trzydziestolatka umieśnionego, no to ja rozumiem, to ja też bym był cipą największą na świecie. <laughs> Ale wiesz. Nie, i też mam wrażenie, że David kiedyś był bardziej pewny siebie chyba. Nie wiem czemu to stracił.
A my mamy swoje zdanie i nigdy w życiu.
Prowadzimy sondę uliczną. Na kogo pan zagłosuje?
Co to pan obchodzi?
No po prostu prowadzimy sondę uliczną. Jak pan nie chce, to nie trzeba odpowiadać.
Na PiS.
Na PiS.
Na PiS, tak? Bo, bo już mam dość lat i widzę, co przez te osiem lat się zadziało, a co było.
Mhm. Rozumiem.
Czyli jest... Pytał się wolno fotografować?
Czyli...
Pytał pan? Kogo?
No dobrze, ale pana, pana nie będzie, pana nie będzie na filmie.
Kogo pan pytał?
No dobrze, No pan, pan się wszystko...
Kogo pan pytał? Chce pan do Bora iść?
Do kogo?
Do Bora?
Kto to jest?
Kurwa, kto to jest? Nie, David to jest... David już zesrany. No ta, no widać.
No dobra, pana nie będzie w filmie przecież. Dobrze, może pan...
No się nie przedstawiłeś nic, kim jesteś. Wie pan skąd?
Dobra.
Więc tak jak mówiłem, no te rządy się sprawdziły. Rządy PiSu się sprawdziły.
Na kogo? Jeszcze nie wiem. Ja
Mnie się przyda przydacz.
Proszę?
Mnie się przyda przydacz.
Aha, dobra, czyli to jest jakiś polityk, tak?
On jest, jako reprezentuje kancelarię prezydenta. Króciutko, no. Przyda się przydacz, on jest z PiSu.
A to nie wiem jeszcze.
Co? Przyda się...
Przydacz. Marcin Przydacz. Sekretarz stanu, szef Biura Polityki Międzynarodowej prezydenta R P. Marcin Przydacz. Człowieku, no nie wiem kto to. Ale jajo? Hmm. No ja nie będę komentował.
Na PiS, ja na PiS, bo mi dopełniają
Ja
Nie no, tak mi brakuje, żeby David w nich wjechał.
Wszystkie warunki spełniają.
Na PiS, a Tusk to, to ja bym miał trochę wstydu, to powinien się gdzieś w dziurę schować, na świat w ogóle nie pokazać.
Tak.
On tyle dobrego zrobił w tamtym, jak rządził, że...
Nic dla Polski nie zrobił, był za granicą, nic nie zrobił.
No, nic. Jeszcze ludzi w Ambergo dokradli.
Ja uważam, że jeszcze jest czas do namysłu.
No tydzień czasu już musisz być ukierunkowany.
Ja również dopowiem, że na pewno nigdy w życiu na Tuska.
Zasiłek pogrzebowy zabrał ludziom.
A wy na kogo?
Ja myślę nad Tuskiem, bo jednak była za jego czasów stabilność gospodarcza.
Mój Boże, co on dał? Podwy...
Panie, młody, Młody jesteś i mało, mało życia jeszcze.
Stabilność była. To pan historii nie zna.
Ceny, ale ceny jednak były chyba niższe.
O,
Ja bym miał trochę wstydu, to by kurde gdzieś się w ogóle i honoru to by w ogóle się na, na nie
Jak, jak się jego ludzie wyrażają.
Ale trafił na naprawdę fajnych ludzi, że dużo mówią, że kurwa, no. Ja jakoś nie trafiam na takich ludzi, ale mówię, no jutro jest stream, tak wiesz, w południe, więc dużo łatwiej będzie iść właśnie na jakieś takie miejsce, gdzie jest więcej starszych osób. Damy radę, jakiś targ, coś.
Przecież mogą, każdy może mieć swoje poglądy, ale jak oni się wyrażają, jak oni ubliżają.
Ale, ale nie, ale Ja ci coś powiem. Ja nie, nie jestem ani za tym, ani za tym, ale ja uważam, że Tusk jak mówi, to on nie obraża nikogo, a ci
obraża, obraża, obraża.
obraża,
Ale PiS, PiS też obraża.
obraża. O nie, tak wulgarnie
Mi się wydaje, że PiS też obraża.
Nie, nie, nie.
A że ja obrażam?
Nie, że PiS, PiS.
A, no, no może, no, szukają dziury w całym. No i ten, i ten, kurde, no.
No tak.
Czy Tusk, czy Tusk rozmawiał z nami, jak, jak podnosił, ludzie chcieli referendum, kurde, rozmawiał z kimkolwiek? Łapę przyłożył, kurde, I, i obniżył wiek, znaczy podwyższył wiek emerytalny.
Czego oni się boją? To, to,
Jakby Tusk dalej rządził, to emeryturę to by dał trzy lata po śmierci dopiero.
Na najlepsze.
Czyli?
Szkoda, że David robi takie odcinki bez żadnego przygotowania, przecież on pojęcia nie ma, jednego zdania się nauczył, w żaden sposób nie ciągnie tej rozmowy. No tak, tak, no tego też mi brakuje, no. To jest prawda, no. Jakby ja też sobie zarzucam, że jakby ja na przykład sobie zarzucam, że jak robię sondę, to też mało wiem, ale k***a, wiem cokolwiek. <laughs> A David to... <laughs> No David to potrafię tylko, no Jana Tuska, no a czemu? No i to jest problem.
Tajemnica, tajemnica. Nie, nie chcę się jako handlujący, bo to wiesz, mogę stracić klienta, bo ktoś z innej opcji i tak dalej.
Na PiS.
Na PiS. A jakieś argumenty?
No przecież wszystko, co robią, przede wszystkim to, co mówią, to... Przepraszam bardzo.
O, tak.
To, co obiecują, to spełniają.
A różne afery na temat PiSu, które krążyły, nie przeszkadzają?
Nie, gówno burza.
Jakieś dowody na te afery?
Nie, no to jest taka, wiesz, no, na przykład na R T, rtęć w Odrze, nie?
Mhm.
No, afera, dużo szumu, nic z tego nie ma. Rtęci nie było, niczego nie było, nie?
A ekipa Donalda Tuska?
Nie, bo...
Nic nie było, k***a, żadna rybka nie umarła. <laughs> Nie no, k***a, jak David może nie ciągnąć tej rozmowy, k***a, to jest... Nie, nie, no przysięgam, no proszę, k***a.
W ogóle mnie nie interesuje ten człowiek. Za dużo, za dużo ludzi oszukał.
Dlatego, że w latach dwa tysiące od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące piętnastego roku było nam e, jako społeczeństwo coraz bardziej źle. I ja mogę panu tysiące argumentów na ten temat przedstawić. E, ludzie mieli coraz mniej pieniędzy, była skrajna bieda. Ludzie kupowali W dwa tysiące dwunastym roku było bardzo duże bezrobocie i to powodowało, że ludzie nie mieli pieniędzy.
Sam stałem w pośredniaku, żebrząc o pracę.
I nie mieli pieniędzy nie dlatego, że nie chcieli pracować, tylko dlatego, że była ta praca tak bardzo mało wynagradzana. I bardzo biednie była wynagradzana. I człowiek nie miał czasu pomyśleć nad tym, dlaczego jest mu tak źle, tylko po prostu myślał nad tym, jak zarobić pieniądze.
Mhm.
Teraz ludzie mają więcej pieniędzy, przez co inaczej funkcjonują i mogą bardziej pomyśleć.
Mhm.
A jak bardziej pomyślą, to połączą kropki i pomyślą, kiedy im było źle, a kiedy im było dobrze.
Proszę.
O, to jest PESEL, trzecia droga. Dobra.
Wszystko jasne. Jeszcze decyzja nie zapadła. Zobaczymy jeszcze jakieś ruchy.
Jeszcze nie wiem na kogo, bo ciężki.
Normalnie David dostał ten?
A nad kim pan rozmyśla?
Ulotkę?
Tak głównie?
Powiem panu, nie ma nikogo takiego, żeby, żeby kogoś wybrać. Może i konferencja, zobaczymy.
Napis.
Napis.
Żeby, żeby kogoś wybrać. Może i konferencja, zobaczymy.
Konferencja? No i zajebiście.
PiS.
Napis.
Wspaniała partia, cudowna partia. Znaczy wie pan, ja to sobie akurat w tym momencie żartuję, ale oni przeginają trochę pałę. Jedną rzecz zrobią dobrze, drugą rzecz spierdziolą. No i to wszystko. Tak szczerze to na lewicy.
A, na lewicę.
Zawsze Głosuję na lewicę.
A Donald Tusk? Opinia na temat?
Kurwa, ty, pie- nie spodziewałem się, no nie? Że ziomek jest przedsiębiorcą i głosuje na lewicę. To jest tak, no tak niespodziewane, tak, że jakby, no kompletnie się tego nie spodziewał.
Jego ekipy?
Na temat tego gościa się nie będę wypowiadał, bo to jest śmieszny człowiek, także nie ma o czym rozmawiać. I on może nawet dupę lizać komukolwiek, ale on jest dla mnie beznadziejny.
Przyznam się, że oddam na ekipę Tuska głos ze względu na, na stabilność gospodarczą, jaka była za jego czasów.
Powiem panu szczerze, w, w, nie jestem młody, ale on już y, miał swoją kadencję. I o mały figiel pracowalibyśmy u Niemca za szklankę maślonki.
<laughs> Kurwa, co oni mają z tym Niemcem, no przysięgam. To jest jak, nie wiem, to jest tak dziwne, to jest, to jest tak dziwne, że oni coś mają z tym, z, z tymi Niemcami i z tą Brukselą. A jak Morawiecki mówił w nagraniach tych z jakiejś tam restauracji, O pracowaniu za miskę ryżu, to nikt się nie przypierdoli.
Ważniejsze, żeby byli wszyscy zdrowi i to wszystko.
Ja na Tuska nie będę głosować. ja Na...
Czyli pani nie poleca.
Nie polecam.
Dziękujemy za oglądanie. Wielkiego zaskoczenia tutaj nie było.
Aha.
Nie ma już kogo pytać, więc dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę i suba. Bardzo mili ludzie, bardzo tutaj mili ludzie. Myślałem, że będą po mnie jechać, szczerze jak powiem, że jestem za Tuskiem, ale no nic. Dziękuję też widzom za nagrywanie i to tyle. Siema.
Nara, David, spoko odcinek, łapka w górę, ale następnym razem więcej pewności siebie i więcej wiedzy, ale i tak fajne, bo fajnych ludzi trafił też. No, co? Jutro o jedenastej będzie stream z Sondy Ulicznej. Jutro o jedenastej do piętnastej, bo o piętnastej Drakul ma sponsoret i o dwudziestej xayoo ma streama. Także jutro no rano. Ale rano to dobrze właśnie, bo będzie większa szansa na trafienie yy, różnych ludzi. Ważna kwestia, uwaga, mówię ważną kwestię. Ważna kwestia. Myślicie, że prowadzić jutro normalnie sondę, tak jak zawsze prowadziłem, czy być za jakąś partią i wrabiać ludzi, że jestem za jakąś partią i się przygotować pod to. No ale jak być za jakąś partią podczas takiego ten, to, to wiecie, to muszę k***a być albo za, za Tuskiem, albo za PiS-em. No inaczej no nie, no nie ma to sensu. Że trzeba być za dwoma tymi najbardziej skrajnymi, kontrowersyjnymi. Znaczy wiadomo, że Konfederacja jest dla wielu też kontrowersyjna, czy Lewica też, ale dla większości ludzi, takich zwłaszcza na targu, no to najbardziej będzie albo P O, albo PiS. Albo właśnie zmieniam, że jak ktoś jest za P O, to ja jestem za PiS-em i stawiam się w, w odwrotnej roli. Tak robić? Dobra, czyli stream o treści kłócę się z ludźmi o politykę.